Czy wszyscy Polacy piją wódkę? Nie. I wkurza mnie ten stereotyp. Owszem, dawniej wódka była narzędziem kontroli społeczeństwa. Dostępna łatwo i wszędzie, kiedy o inne produkty i rozrywki było trudno. Dzisiaj Polacy dużo częściej em, wybierają droższe alkohole, jak na przykład piwa kraftowe e, czy popularne prosecco, i dużo rzadziej piją, żeby się upić. Alkohol jest elementem spotkania towarzyskiego, a nie celem samym w sobie. Jasne, że w dalszym ciągu alkohol w Polsce można kupić wszędzie, nawet na stacji benzynowej. Ale Polacy coraz częściej dyskutują o tym, że to problem. Że problemem jest na przykład picie alkoholu w towarzystwie dzieci, czy namawianie do picia, presja społeczna. Co ciekawe, wśród pokolenia Z, Zetek, coraz modniejsza jest abstynencja. Zetki nie ulegają łatwo tej presji społecznej i nie potrzebują alkoholu, żeby się dobrze bawić. Ja chyba też nie. A ty? Co o tym myślisz?